Dzień dobry ze słowem. 12 marca dzisiaj mamy środę i wsłuchujemy się w słowa z Ewangelii według św. Łukasza. Posłuchajmy. A gdy tłumy się gromadziły, zaczął mówić: To plemię jest plemieniem przewrotnym. Żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz stał się znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie syn człowieczy dla tego plemienia. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw ludziom tego plemienia i potępi ich, ponieważ ona z krańców ziemi przybyła słuchać mądrości Salomona a oto tu jest coś więcej niż Salomon. Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni dzięki nawoływaniu Jonasza się nawrócili a oto tu jest coś więcej niż Jonasz. Wyobraź sobie, że jesteś jednym z mieszkańców Niniwy, do której wreszcie dotarł Jonasz. Człowiek, który zwykle być może nie przekonał bycie do pokuty i nawrócenia. Ale ponieważ nosi teraz na swoich barkach całe doświadczenie stępowania na dno i bycia uwalnianym, nosi na sobie całe piętno podobieństwa do Chrystusa. To stał się tak przejrzysty i przekonujący, że pragniesz pójść za jego wezwaniem. Panie Jezu Chryste, ty wiesz, że jestem niedowiarkiem i że nie przekonują mnie prorocy, że nie przekonują mnie kaznodzieje, że nie przekonują mnie ewangelizatorzy. Ty wiesz, że przekona mnie tylko znak Jonasza, znak Twojego ukrzyżowania i zmartwychwstania. Proszę cię, daj mi ten znak. Ty żyjesz i królujesz tam wieki wieku.